Grillowane roladki z cukinii i kurczaka w boczku to przepis przesłany na portal UgotujTo przez y, użytkowniczkę o dźwięcznym niku Przysmaki Karolki. Grillowanie z reguły kojarzy się nam z takimi tuczącymi rzeczami, takimi ciężkimi, mięsiwa, jakieś karkówy, kaszany, kiełbachy. Okazuje się, że niekoniecznie. Można grillować, można robić coś na ruszcie w wersji fit. Tutaj będzie kurczak, cukinia, boczek dla podkręcenia smaku, ale też cieniutkie plasterki. Spróbujmy, co z tego wyjdzie. Do naszych roladek potrzebujemy piersi z kurczaka, cukinię, bardzo fajne warzywo do grillowania, naprawdę super. Tymianek, hmm, Karolka pisze, że to ma być świeży, nie mam niestety, ale suszony równie dobrze się sprawuje. Czosnek, ketchup i plastry e, wędzonego boczku. W domowych warunkach zamiast grilla użyję patelni e, grillowej. To jest taka patelnia, która ma tutaj takie, takie żłobienia. Bardzo fajnie się zresztą na niej e, grilluje. Zaczniemy od kurczaka. Muszę z niego, z tych dwóch piersi, wykroić jakieś dwanaście plastrów. Dodam do tego tymianku. Doleję takie dwie łyżki oliwy z oliwek, łyżkę pikantnego keczupu, dwa ząbki czosnku, które tylko rozgniotę. One będą miały za zadanie oddać swój aromat mięsu. Pieprz, sól i to wszystko wymieszam. Powstała nam taka fajna, aromatyczna marynata. Odstawiam to, żeby się zamarynowało. Tak zamarynowane mięso tak naprawdę można by już od razu grillować. Mamy gotową jakby potrawę, ale nas stać na coś więcej. Zresztą Karolka poleca tutaj, żeby zrobić to z cukinią i z boczkiem w formie finezyjnych roladek. Będę do tego potrzebował cukinię, którą pokroję w takie śmieszne paski za pomocą obieraczki do jarzyn. Woda się ugotowała. Zblanszuję teraz cukinię. Karolka pisze w przepisie, żeby gotować cukinię we wrzątku przez trzy minuty. Ja uważam, że to jest strasznie, strasznie długo. Wystarczy ją włożyć dosłownie na pół minuty, bo przez trzy minuty te paski cukinii by się rozleciały. Muszę je to teraz zahartować. Mam tutaj zimną wodę.
Przerzucę cukinię do zimnej wody. Jeszcze lepiej by było, jak byłaby to woda z lodem. Żeby po to, żeby zatrzymać proces gotowania. Mam boczek, mam cukinię. Możemy działać dalej. Zaczynamy od boczku. Mamy boczek, plaster boczku. Na boczku układamy pasek ładny cukinii. Tak. Patelnię grillową rozgrzałem, aczkolwiek nie za mocno. Zależy mi na tym, żeby to mięso dochodziło powoli, żeby boczek był, pozostał chrupki, a i mięso miało szansę ugotować się w środku. Jest tak naprawdę dosyć grube. Widzę, że roladki są już gotowe. Będę je już przedkładał tylko na talerz. Prosto do jedzenia. I oto przysmak Karolki mamy gotowy. Przysmak w postaci roladek z kurczaka, cukinii i boczku grillowanych. Czy to zima, czy to lato, nie musimy tego robić na grillu, na dworze. Możemy to zrobić na przykład na patelni bez tłuszczu albo na patelni grillowej też bez tłuszczu. Ważne, żeby to pozostało tak lekkie, jak jest teraz. No, bardzo smaczne. Pożrę to. Mhm.